Panie profesorze, rzucam takie hasło: onkologia na granicy Unii Europejskiej. Jak się pan do tego ustosunkuje?
Specyfika pracy lekarza w, w przygranicznych terenach wiąże się z udzielaniem świadczeń zdrowotnych pacjentom migrującym w celu leczenia przez granicę. I taką sytuację również obserwujemy w zakresie ginekologii onkologicznej, gdzie na co dzień spotykamy się z częścią pacjentów, którzy chcą leczyć się u nas, nawet odpłatnie. W związku z tym niesie to pewne zróżnicowania nie tylko w zakresie samych form rozliczeń leczenia, ale również zmieniają się nieco statystyki dotyczące jednostek chorobowych. Te jednostki chorobowe, które spotykamy częściej u nas, nie zawsze są pierwszymi schorzeniami po drugiej stronie granicy. Jest to też ciekawe zjawisko w sensie badawczym, chociażby z tego względu, że populacje te nie są zróżnicowane genetycznie w sposób jakiś istotny, natomiast częstość występowania niektórych jednostek chorobowych diametralnie różni się po obu stronach granicy.
Mhm. A czy czuje pan, że ta granica może stać się poniekąd barierą, może wpłynąć też jakoś na politykę pracy?
Niewątpliwie tak się dzieje we współczesnych czasach w związku z obostrzeniami wynikającymi z pandemii, którą, z którą zmagamy się na całym świecie. Na dzień dzisiejszy część tych pacjentów, która pozostawała w leczeniu, u nas ma utrudniony dostęp do kontynuacji świadczeń. Część nawet takie, takie leczenie przerwała tutaj, kontynuuje prawdopodobnie u siebie i to są najpoważniejsze problemy, jakie w tym momencie przed tymi chorymi stają. Granica stała się również istotną zaporą w możliwości uzyskiwania świadczeń zdrowotnych dla nich.
Mhm. Zdaje się, że ma pan duże doświadczenie w, w tej dziedzinie, w tej tematyce. Może coś więcej, może o jakichś osobistych doświadczeniach.
Prowadzimy również działalność naukową w oparciu o współpracę z ośrodkami znajdującymi się po drugiej stronie granicy. Ta współpraca może być ciekawa i owocna właśnie z tego względu, że generalnie, generalnie badamy podobne populacje pod względem genetycznym, natomiast różniące się uwarunkowaniami społecznymi, materialnymi, socjalnymi. W związku z tym mamy możliwość porównać, czy te czynniki są istotne i na ile. Czy tylko geny, czy jednak geny plus środowisko, który z tych czynników będzie przeważający. Ale na wyniki badań, z którymi, którymi chciałbym się wiarygodnie podzielić, niestety jeszcze chwilę trzeba poczekać.
W takim razie będziemy czekać. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.